Za nami siódma edycja festiwalu Fireproof. Kutnianie kolejny raz mogli podziwiać przy dźwiękach bębnów i trąb paradę kuglarzy i szczudlarzy idącą ulicą Królewską, zaś na placu Marszałka Józefa Piłsudskiego występ grupy cyrkowej Figielek. Brawom nie było końca. Wieczorem na scenie pojawił się Jelonek, który udowodnił, że skrzypce to nie tylko muzyka klasyczna, ale i ostre brzmienie.
She's crazy like a fool. With my daddy cool. She's crazy like a fool. With my daddy cool. Daddy, daddy cool. Daddy, daddy cool.
Widzowie, którzy przyszli na plac Piłsudskiego, nie mogli narzekać na brak emocji, bowiem widowiskowe pokazy przez 2 dni zapierały dech w piersiach.
Poddaj się mojej hipnozie, wsłuchaj się w mój głos. Spójrz na wahadełko. Dracula mówi, weź starożytne narzędzie tortur. Wyginaj śmiało ciało, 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 ciało.
Rywalizacja stała na bardzo wysokim poziomie. Ostatecznie wyłoniono najlepszych. Największe uznanie jurorów zdobył Sebastian Dotyk-Malicki, który podczas swojego występu wcielił się w postać Supermana. Drugie miejsce wywalczyła Dorota Zielona-Gladian, zaś na trzecim znalazła się Anna Dyderska. Spośród 6 zespołów główna nagroda przypadła Aziz Light, za plecami których znalazły się ekipy Teatru Ognia Ardenti oraz Namtara.